Animacja. Mapa Krakowa. Kolorowe punkty oznaczające oddziały. Logotyp Muzeum Krakowa. Napis: Otwarcie Muzeum i Centrum Ruchu Harcerskiego Fort Jugowice 52a. Harcerze oraz osoby zgromadzone na uroczystym otwarciu Muzeum i Centrum Ruchu Harcerskiego. Widok wnętrza budynku i wystawy. Zbliżenia na replikę łodzi oraz samochodu. Ujęcia ukazujące poszczególne elementy wystawy. Wystawę zwiedza prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Andrzej Duda wraz z prezydentem miasta Krakowa Jackiem Majchrowskim. Harcmistrz Mariusz Siudek, ZHP.
Dzisiaj jest wielkie wydarzenie dla wszystkich harcerzy, wszystkich organizacji harcerskich w Polsce i też poza granicami kraju, bo dziś w Krakowie otwieramy Muzeum i Centrum Harcerskiego. Miejsce, które ma być spotkaniem wszystkich skautów, harcerzy z całego świata, Europy, oczywiście też z Polski. Zaangażowaliśmy się bardzo mocno w przygotowanie tych wystaw harcerskich, które tu mamy możliwość dzisiaj po raz pierwszy zobaczyć, bo to harcerze z organizacji ZHP i ZHR wspólnie przygotowali koncepcję i scenariusz tej wystawy, a potem nadzorowali wykonanie całej tej wystawy. W nowej części przedstawiamy całą historię harcerstwa chronologicznie, a w starej części, w której teraz obecnie się znajdujemy, chcemy tu pokazać zarówno fundamenty, czyli wartości harcerskie, jak przyrzeczenie i prawo harcerskie, ale też to, na czym harcerstwo mocno stoi, czyli techniki harcerskie, puszczaństwo.
Harcmistrz Dariusz Grochal, ZHR.
Przepis na harcerstwo składa się z paru elementów. Najważniejszym elementem jest służba. Służba społeczeństwu, służba bliźnim i to się odbywa na każdym najmniejszym poziomie, to znaczy od młodego harcerza, nawet zucha, który za każdy dobry uczynek sobie wiąże jeden supełek na chuście, to znaczy, że dzisiaj ja coś tam zrobiłem dobrego. Przez służbę harcerską, czyli na przykład pomaganie innym w nauce, wyprowadzaniu psa, przez takie służby, które są bardziej zorganizowane. Druga to chyba braterstwo. W tym punkcie jest najważniejsze to, że jest wychowywanie przez własny przykład. To znaczy, jeżeli drużynowy postępuje po rycersku, to też jego harcerze będą tak postępować, ponieważ jest ich starszym bratem.
Dr Michał Niezabitowski, dyrektor Muzeum Krakowa.
Po pierwsze, tu jest wystawa Harcerskie ścieżki. Po drugie, jej uzupełnieniem jest taka przestrzeń, którą jest tak naprawdę gra harcerska. Trudno zdradzać, na czym rzecz polega. Oprócz wystawy jest po prostu aktywna, interaktywna gra, w której można doświadczyć różnych specjalności harcerskich. Po trzecie, jest tutaj wystawa Dziedzictwo Miejsca, czyli poświęcona dokładnie dziedzictwu tego miejsca, czyli dziedzictwu Fortu Jugowice. Po czwarte, są tutaj dwie Wielofunkcyjne sale widowiskowo-teatralne, można tu robić konferencje, można tu robić spotkania, szkolenia instruktorskie. Po piąte, są tutaj pokoje gościnne i to takie pokoje gościnne skalibrowane na dwa zastępy instruktorów, czyli można tutaj po prostu drużynę harcerską omalże całą lub całą zgromadzić i prowadzić z nimi zajęcia. Obok w terenie zielonym jest miejsce na obóz harcerski przygotowany z dostępem do wody, z wszystkimi mediami, które są potrzebne. Więc tu będą po prostu obozy harcerskie. Wokół jest ścieżka przez ten las, przez 4 hektary lasu. Jest tutaj punkt gastronomiczny. Harcerz jednak, żeby się dobrze czuł, musi czasem coś zjeść. A więc to miejsce, gdzie będziemy harcerze mogli żywić. No wreszcie są to po prostu pomieszczenia biurowe i magazynowe, które pomagają nam zbudować z tego poważny, instytucjonalny oddział Muzeum Krakowa.
Uroczysty apel harcerski na dziedzińcu muzeum. Przemawia Andrzej Duda, prezydent RP.
Dziękuję za to, że druhny i druhowie, wszyscy Państwo włożyliście w to tyle serca, żeby to miejsce, które jest nie tylko muzeum, bo to chcę z całą mocą podkreślić, ale jest także centrum, centrum życia harcerskiego, powstało.
Andrzej Duda, Jacek Majchrowski i Michał Niezabitowski uroczyście otwierają Muzeum i Centrum Ruchu Harcerskiego. Bogusław Kośmider, zastępca prezydenta miasta Krakowa.
To jest miejsce i czas i pokazanie pewnego fenomenu, którym jest polskie harcerstwo. Harcerstwo, czyli skauting plus niepodległość, bo tak się to definiowało. Skauting był wymyślony przez Baden-Powella, generała angielskiego w Afryce, w południowej Afryce, a harcerstwo zostało wymyślone przez Andrzeja Małkowskiego w 1910 roku we Lwowie właśnie jako sposób połączenia skautingu i walki o niepodległość.
Podharcmistrz Maksymilian Gosztyła, ZHP.
Dla mnie harcerstwo to przede wszystkim radość z tej służby i cała ta służba, którą mogę pełnić, będąc harcerzem, służąc Bogu, Polsce, bliźnim, wychowując następne pokolenia.
Harcerze grają i śpiewają przy ognisku. Przewodniczka Zuzanna Stawowy, ZHP.
Harcerstwo to jest tak naprawdę dla mnie styl życia. Wszystko, czego się nauczyłam, tak naprawdę zawdzięczam harcerstwu i ludziom. Przede wszystkim ludziom. W harcerstwie można znaleźć niesamowite znajomości, które zostają na całe życie.
Uroczyste wzniecenie ognia przez prezydenta RP Andrzeja Dudę. Młodzi ludzie wraz z prezydentem siedzą przy ognisku i śpiewają harcerskie pieśni.